Cześć wszystkim, z tej strony Lisek jedenaście i robimy kolejny rozdział
Mała, tylko nie wparuj tam jak torpeda.
Jestem pewna, że to on zabił Boba.
Może być gorąco.
Mirror's Edge.
Podejście do statku na piechotę jest zbyt ryzykowne, na pewno cię namierzą. Musisz jakoś wśliznąć niezauważona.
I nam przychodzi z pomocą ten oto wóz.
Hmm, chyba pora przejechać się na gapę, Faith. Szybko, zanim odjedzie.
Kurna. Dobra, pierdolę to. A, nie udało się. Ale ważne, że wylądowałem. Jak mówiłem, mamy wejść do tego wozu. Do tej ciężarówki. Jak sami widzicie.
Co się znajduje na tym statku?
Cholera wie. Być może amunicja, a może ma to coś wspólnego z projektem Ikar. Kieruj się prosto na pokład, skoro tam widziałaś tego gościa. Jak już go znajdziesz, spadaj czym prędzej. Sporo się tam kręci niebieskich, więc walka cię nie ominie.
No, startują.
Proces Kate Connors powinien się odbyć w ciągu najbliższych godzin. Jak zwykle C B I News poda wynik jako pierwsza, natychmiast po ogłoszeniu wyroku.
Właśnie, właśnie widzę, że zawiasy się kliczują. <laughs>
Meldunek z rejonu siedem A. Dostawa skończona. Zamykamy poziom.
No najlepiej wyeliminować i to jak najszybciej tego na końcu. Dlaczego? Bo ma karabin.
Wsparcie będzie za trzydzieści sekund.
Jak sami widzicie. Dobra, teraz zostawiamy wszystko i idziemy na tą rynnę. Bo właśnie niebiescy wchodzą na nas za nami.
siedem B zabezpieczony. Utrzymać pozycję.
I tak, tu też trzeba uważać, bo tutaj też są.
Zauważono podejrzanych. Atakować podejrzanych.
Ktoś jeszcze chce? Ten się tak ukrył, że mam tyle czasu przejścia, że głowa boli. Właśnie widzicie, jaki czas przejścia. Wchodzimy na tą rynnę. No wejdź na tą rynnę, Faith. I właśnie wchodzimy na ten pręt. Wchodzimy tu. Wchodzimy tutaj. I robimy skok na ten pręt.
Drake mówi, że ma w swojej okolicy sprintera. Ponoć na łodzi jest sporo ruchu, a na górnym pokładzie widział tego swojego gościa.
Hop. No czemu się nie zapała? No co jest? Gra mnie nie lubi. Przecież miała się złapać.
Co? Tak? No. Teraz robimy jeszcze jeden hop. I tak. Tu musimy zrobić... O właśnie. Złap się! I musimy przejść tutaj przez wentylację.
Pewnie znajdziesz drogę na górny pokład nad tobą w pobliżu pokładu samochodowego sześć.
O. I wskakujemy tędy. Żeby nie było, teraz musimy uważać. Ło! <laughs> Nie no, najlepiej wpierdolić się w beczkę, żeby snajper jebnął. Brawo ty! Właśnie.
Wychodź za osłony i podchodź do nich powoli. Czas na rundkę pytań. Uważaj na niego!
Musimy bardzo na niego uważać. Zostaw mnie! Żeby nie było, musimy ją rozbroić. Bo inaczej walka trwa bez końca.
Ucieka ci!
I żeby nie było, trzeba z nim i-, za nim biec wręcz. Nie może nam uciec. Bo inaczej zaczynamy cały segment prawie od nowa. Prawie, bo są między tym nawet malutkie checkpointy.
Trzymaj się go.
Au. A, nie udało mi się złapać liny. Ale to już była koniec, to było już koniec tego pościgu, nie? Jezu, jeszcze się z-, no super, kurwa! <laughs> No nie! Nie! No zgubię ją.
Trzymaj się go.
Cholera, za szybki jest. Zgubiłam go.
O. Jak widzicie, zacząłem od nowa. Czyli trzeba go gonić.
Trzymaj się go.
Hop. I żeby nie było, trzeba znowu na niego uważać. Bo znowu będzie w nas strzelać. Jak sami widzicie. I tutaj znowu. Musimy go rozbroić. Jest! Mam cię!
Sam? Próbowałam cię ostrzec.
A?
Przepraszam. Musisz nauczyć się odpuszczać, Faith.
Horror pinna.
Pamiętasz?
Sorry, że tak powiedziałem, ale no niestety.
To nie chcę teraz myśleć. Sprinterzy mają przerąbane. Ikar to ledwie początek. A ja chcę żyć, Faith, a nie tylko trwać. Dlaczego Pope? Jego kampania zbierała nieoczekiwane poparcie, a potem zgłupiał. Zaczął grozić niewłaściwym ludziom, wysoko postawionym. Dowiedział się o Ikarze, więc musieli go zabić. On albo ja. Przepraszam za Kate. Nie wiedziałam, że jest twoją siostrą.
Uuu.
Nawet nie pytaj, Merc, okej?
Słyszałem, co trzeba. Słuchaj, Krieg mówi, że zakończyli proces Kate.
Tak szybko?
Cuda przyspieszonego trybu, nie? Uznali ją za winną.
Oczywiście, że tak.
Za niecałą godzinę konwój zabierze ją do więzienia.
No to musimy uratować Kate.
Drake podrzuci gnata w pobliżu nowego budynku C C C. Będę cię informował. Ruszaj.
No. No to co? Pa, na razie i cześć. Do następnego odcinka.